Cześć, z tej strony Jan Kiliński, ze mną jest Paweł Wiendlocha z firmy Accent i zapraszamy Was dzisiaj na wyścig o Górę Żar. Znajdujemy się na Górze Żar, gdzie za niespełna dwa tygodnie rozpoczyna się HEAT Games, czyli taki duży festiwal rowerowy i jedną z konkurencji będzie sprint na samą górę. Jest ze mną Paweł, który troszeczkę, który troszeczkę opowie, o co chodzi i dlaczego e, jego rowery będą najlepsze do tej konkurencji.
Cześć wam wszystkim. Przede wszystkim o co chodzi? Będziemy ścigać się wzdłuż kolejki na Górę Żar. Sytuacja jest prosta. Kto wiedzie pierwszy, wygrywa. Nie ma innych zasad, startujemy wszyscy razem i kto ma najwięcej mocy, najwięcej pary w nogi, w nogach, daje do góry i, i wygrywa. Będą trzy kategorie: mężczyźni open, kobiety open i coś, czego myślę jeszcze nie było, to będą wyścig na rowerach elektrycznych, czyli im masz więcej pary w rowerze, tym szybciej jesteś na górze.
<laughs> Tak, i jakby ktoś jeszcze nie zrozumiał do końca, będziemy się ścigać nartostradą po górę, nie asfaltem, nie jakąś ścieżką, tylko prosto nartostradą, którą zjeżdżają w zimę narciarze do dołu, tak teraz rowerzyści ruszą naraz do góry. Paweł, powiedz mi, na czym dzisiaj wystartujesz i dlaczego ten rower będzie najszybszy.
Ja wystartuję na moim rowerze, to jest Peak Carbon.
Obejrzmy go.
Dzisiaj pod górę będę ścigał się na rowerze Accent. Jest to mój rower, na którym y, kiedyś ścigałem się profesjonalnie, teraz się cały czas ścigam, ale, ale bardziej dla fanu, ale myślę, że Janka jeszcze pokonam pod górę. Y, rower jest produkowany u nas, przez nas, jest to nasza polska marka, marka Accent. Produkujemy takie rowery między, między innymi karbonowe, czyli, czyli najlżejsze, bardzo sztywne, wykonane, wykonane z karbonu, z częściami, które również sami projektujemy i produkujemy. Po gamę całych rowerów y, do jeżdżenia rekreacyjnego, graveli, po szosy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla, dla siebie, to co preferuje na, na rowerze, to co lubi, jak lubi jeździć. To jest nasza maszyna Peak dwadzieścia dziewięć Carbon, a za chwilę Janek przedstawi swoją maszynę, na której on się dzisiaj będzie ścigał.
Ile waży ten twój rower?
Ten rower dokładnie w tej konfiguracji z pedałami i z pomiarem mocy waży dziesięć kilogramów. Nasz najlżejszy model waży osiem przecinek dziewięć. Jest to, jest to nasz najwyższy model, a w tym roku wprowadziliśmy jeszcze e, karbonowego fulla Hero, który również jest idealną e, maszyną do jazdy po takich górach jak są Beskidy, jak tutaj.
No, zobaczymy. Ja dzisiaj ruszam inną maszyną, moja maszyna będzie ważyła chyba kilkanaście ton, <laughs> ale idziemy ją zobaczyć.
Ale generuje dużo mocy.
<laughs> Generuje dużo mocy.
Ostatnie przygotowania przed wielkim ściganiem z dużą mocą. Ja również moc zamotowałem w rowerze, będę, będę patrzył i śledził to, co pokazuje mój licznik, mój pomiar mocy i zobaczymy, kto będzie szybszy, kolejka czy ja tym razem na górę.
Jak tam, Paweł, gotowy jesteś?
Pełna moc, gotowy.
Powodzenia, trzy, dwa, jeden, go! Ja oczywiście nie miałbym żadnych szans z Pawłem na moim rowerze pod górę nartostradą, dlatego ja skorzystam z tego, że na Górze Żar mamy kolejkę i ja pojadę kolejką, Paweł pojedzie na rowerze. Zobaczymy, czy ma aż tyle mocy w nogach, że da radę dogonić, wygrać ze mną kolejką. Ja nie sądzę. Na górę mamy trzysta metrów różnicy wysokości i około tysiąc sześćset metrów drogi nartostradą. Akurat kolejka trochę tutaj cheatuje, bo ma tylko tysiąc trzysta. No zobaczymy, czy to będzie miało duże znaczenie dla wyniku, czy nie. No, ja jakoś przed tym wyścigiem nie jestem szczególnie zestresowany. Ciekawe, co tam u Pawła. Dobra, dobra, jedziemy już. Widzę, że Paweł troszeczkę złapał przewagi, ale spokojnie, wierzę w technologię, w maszyny, że zaraz go dogonimy. Oj, Paweł, oj, Paweł, i to już taki slalomik jest mocny.
Witam, jesteśmy na pokładzie wagonika kolei <clears throat> linowo-terenowej na Górę Żar. Kolej ta została przeniesiona, wykorzystana z, z dawnej kolei na Gubałówkę. Różnica poziomów kolei znajduje, wynosi trzysta metrów, a długość samej kolei to tysiąc trzysta trzydzieści metrów. Kolej napędzana jest silnikiem dwieście pięćdziesiąt kilowatów, a sam wagonik waży około dwunastu ton. Wraz z pasażerami to około dwadzieścia ton.
I wtedy chyba w drzewach będziemy go mijać. O nie, o nie, o nie. Nawet nie zobaczę jakby... Ja nie zobaczę, jak go mijam.
Szanuję, że podjął wyzwanie. Ale myślę, że i tak największym wyzwaniem to będzie start nie z kolejką, tylko z innymi rowerzystami. Myślę, że około pięćdziesięciu osób wystartuje na raz e, w piątek po południu. No i zobaczymy, jak im to pójdzie. Pamiętajcie, że jest jeszcze czas, żeby się zapisać, że każdy może spróbować. Myślę, że tu nie chodzi o to, kto będzie pierwszy, tylko kto to w ogóle zakończy, bo myślę, że podjechanie od dołu na górę na rowerze nartostradą to jest tak duże wyzwanie, że, że ja szanuję. Dla każdego. O, jesteśmy w połowie trasy, mijamy drugą kolejeczkę. O, już wygrałem, a jeszcze się nawet nie zmęczyłem. To idę poczekać na Pawła. Nie ma go. Nie, nie ma go na horyzoncie. Dawaj, Paweł! Dajesz, dajesz, dajesz! Dajesz ostatnie metry! Dajesz, dajesz! Jezu! Niewiarygodne.
Brawo. <laughs> Ja pierdzielę.
O!
<laughs> Co, jak tam ten, myślisz, że fajnie będą się bawili uczestnicy?
Myślę, że to jest idealna zabawa na piątkowy wieczór. Taka faza. Ciemno przed oczami. Będzie impreza.
Więc jak widzicie, naprawdę super sprawa, dwudziestego szóstego lipca, e, Heat Games, początek festiwalu, wyścig o szczyt Góry Żar. E,
Polecam serdecznie. Dobra zabawa, przyjemne.
Ty też będziesz leciał, co?
Oczywiście.
Tylko że nie w kategorii mężczyźni.
I nie w kobiety.
I nie w kobiety, czyli zostają tylko i bajki. E, przy okazji będziemy mogli zobaczyć, tak? Nowego.
Tak jest, będzie prezentacja naszego nowego e-bike'a. Myślę, że to jest idealny rower na mnie, na ten wyścig.
<laughs> No więc e, na festiwalu zobaczycie nowego e-bike'a Accenta. Jeszcze nie powiemy, jaki to jest typ roweru, dopiero zobaczycie.
Ale da się nim wjechać.
Da się nim wjechać, ale to nie jest typowe M T B. E, dobra Paweł, ja Ci gratuluję, bo to pomimo, że byłem pierwszy w kolejce, to jestem pod dużym wrażeniem, bo jak widzieliśmy, jak tam jechałeś do tyłu, to chyba kryzysów było z dziesięć albo więcej.
No tak, <laughs> szczególnie początek, przygotujcie się, początek troszeczkę trzyma, <laughs> ale potem się wypłaszcza.
<laughs> Dobra, widzę, że maszyna też dała radę.
Dała radę jak najbardziej.
Powiedz mi, wiesz ile ten, jakie tam waty wygenerowałeś?
Średnio wykręciłem trzysta watów.
Średnio trzysta watów.
Myślę, że najlepsi będą kręcić po czterysta watów. Jestem przekonany, że w stanie są tyle wykręcić. Najlepsi zawodnicy około czterysta watów średnio z tego podjazdu. Ja miałem miejscami momenty, że <laughs> waty troszeczkę mniej pokazały, <laughs> żeby powietrze złapać, bo jedno i drugie nie szło w parze. <laughs>
Dobra. Dobra, dziękuję Ci, Paweł, że przyjechałeś.
Dzięki wielkie.
Widzimy się na festiwalu i jeszcze raz Ci gratuluję.
Widzimy się na festiwalu.
Trzymaj się.
Dzięki wielkie, trzymaj się.
Na razie, do zobaczenia na festiwalu. Hej.